Już ponad 40 km liczy sieć ścieżek rowerowych MTB Mielec Trails. 25 km to trzy nowe trasy wyznaczone na terenie Nadleśnictwa Tuszyma. W niedzielne popołudnie 19 maja zostały uroczyście otwarte. Historia budowy ścieżek rowerowych w mieleckich lasach ma już 6 lat. Projekt prowadzi powołane w tym celu Stowarzyszenie Chodźmy na Rower. Pierwsze trasy wyznaczone zostały w 2019 roku na terenie Nadleśnictwa Mielec. To ścieżki typu single track, czyli jednokierunkowe, odcinkami dosyć wymagające.
Zaczęliśmy od współpracy z Nadleśnictwem Mielec, z panem Hubertem Sobiczewskim. Szukaliśmy sposobów rozwiązania, w jaki sposób to zrobić. Jako jedyni w Polsce wybraliśmy taką formułę. Byliśmy pionierami, żeby robić to jako stowarzyszenie, nie jako władze nadleśnictwa, tylko jako stowarzyszenie. I w 2018 powstało stowarzyszenie Chodźmy na Rower. W 2019 pierwsza ścieżka Biesiadka Trails, która powstała na terenie Nadleśnictwa Mielec. 2021 Szafer Track, to już kolejna trasa na terenie Nadleśnictwa Mielec. I po uzyskaniu tych dwóch ścieżek, widząc, że jest duże zainteresowanie, zapotrzebowanie, zaczęliśmy rozmawiać z panem Erykiem Maziarskim z Nadleśnictwa Tuszyma o udostępnieniu chyba najciekawszej części lasów naszych tu podmieleckich w Nadleśnictwie Tuszyma. I powoli, powoli powstały te trzy trasy. Karpatka Track, Ryto Track, Wojsław Track.
Inicjatorem tak naprawdę było Stowarzyszenie Chodźmy na Rower. Ja, znając sąsiednie nadleśnictwo, bo byłem pracownikiem Nadleśnictwa Mielec, zauroczyłem się tym, że takie ścieżki powstały na terenie Nadleśnictwa Mielec i znając również teren Nadleśnictwa Tuszyma, stwierdziłem, że czemu nie? Las trzeba udostępniać, a kto może to zrobić najlepiej? Najlepiej mogą to zrobić rowerzyści. I stąd też najpierw początkowo pomysł, potem dyskusje i efektem tych dyskusji było powstanie właśnie tych ścieżek rowerowych, trzech na terenie Nadleśnictwa Tuszyma. Dzięki koledze tutaj Tomaszowi Buckiemu, bo on był tym głównym takim inicjatorem i tak zwanym dźwigniowym, który to pociągnął. No, a potem oczywiście współpraca była szersza, całe stowarzyszenie Chodźmy na Rower jak gdyby włożyło naprawdę duży nakład pracy w to, żeby te ścieżki powstały. My skromnie, z racji tego, że nie jesteśmy profesjonalistami, jeśli chodzi o rowery, tylko pomagaliśmy i staraliśmy się słuchać. I efektem, myślę, że tego słuchania i Potem zaangażowania współpracy są te ścieżki rowerowe, które powstały.
Mieleckie ścieżki MTB cieszą się już sporym zainteresowaniem. W otwarciu tras na terenie Nadleśnictwa Tuszyma w niedzielę 19 maja wzięło udział około 100 rowerzystów. Projekt MTB Mielec Trails nie byłby możliwy bez zaangażowania nadleśnictw z Mielca i Tuszymy, ale też dużej grupy wolontariuszy i sponsorów z mieleckiego biznesu.
Zaczęło się od tego, że powstał pomysł tutaj razem z Borysem, z Ficiem, ze mną. Zaczęliśmy szukać rozwiązania z panem Hubertem. Zebraliśmy wokół tego ludzi, którzy są w stowarzyszeniu, wolontariuszy, bo też wielu osób, które jest poza stowarzyszeniem, pomagało przy tym. I oni wykonali tą ciężką pracę, taką fizyczną w terenie.
Myślę, że co najmniej możemy wyliczyć około 20 osób minimum, które brały w tym udział na różnych etapach pracy, bo każda część trasy, każda trasa była robiona jakby osobno, czyli czy mówimy o Ryto Track, czy o Voice of Track, czy właśnie o Karpatce. To zawsze dochodziły albo nowe osoby, zawsze te osoby się mieszały.
Te trzy trasy to powstały dzięki Nadleśnictwu Tuszyma, które dało blisko 40 tysięcy złotych na materiał, ponieważ my jako wolontariusze nie liczymy swojej pracy. To jest sam materiał, czyli tablice informacyjne, słupki, oznakowanie. To jest mieleccy przedsiębiorcy, to jest też kwota około 20, prawie blisko 30 tysięcy złotych, którzy nam zaufali i uwierzyli, że Mielec to nie jest tylko miejsce, żeby było praca, ale poza pracą też się robi inne rzeczy. I żeby dobrze pracować, być dobrym pracownikiem, też trzeba mieć gdzie odpocząć.
Finansowanie przede wszystkim tutaj ze strony sponsorów z Mielca, którym tutaj jesteśmy bardzo serdecznie wdzięczni. Jeżeli chodzi tutaj o Nadleśnictwo Tuszyma, to właśnie samo Nadleśnictwo Tuszyma też dość pokaźną kwotą tutaj nas wsparło, jeżeli chodzi o same trasy, samą budowę. No, wystarczyło to nam przede wszystkim na wszelkie materiały.
Fundacja Lotto, od której dostaliśmy też 10 tysięcy złotych. Dzięki nim jest trasa, powstała duża tablica informacyjna przy rondzie, przy obwodnicy miasta Mielca, gdzie możemy zobaczyć wszystkie trasy w jednym miejscu, jak to wygląda całościowo.
Ścieżki single track w stylu MTB zostały wyznaczone tak, by rowerzyści mogli poznać najciekawsze zakątki podmieleckich lasów.
Jeżeli chodzi o trasy, jeżeli ktoś szuka długiej trasy i chce coś tego więcej zobaczyć, to na pewno Karpatka. Jeżeli chodzi o widokowo, to jednak zdecydowanie Ryto. Ryto Track przede wszystkim powstało na górze, która była nazywana Rytą Górą.
Ona aktualnie znajduje się przy rekultywowanej kopalni. Znajduje się na nim tak samo piękny, wspaniały punkt widokowy, gdzie mamy naprawdę genialny widok. Plus sama trasa wiedzie przez naprawdę świetne odcinki. Raz mamy buczynę, tylko po to, żeby za chwilę wjechać w naprawdę ciasny i kręty odcinek, który myślę, że nie jednego zaskoczy.
No przede wszystkim znajdujemy się na terenie chronionego krajobrazu, obszar chronionego krajobrazu Mielecko-Głogowsko-Kolbuszowski. Tak nosi pełna nazwa. No i cechą charakterystyczną tego obszaru są wydmy śródlądowe, które zostały tu nawiane setki milionów lat temu. Ciągną się ze wschodu na zachód. Głównych takich 5 ciągów wydmowych jest. Wysokość względna maksymalnie sięga nawet do 50 metrów tych wydm. Cóż można więcej powiedzieć z atrakcji? No, przede wszystkim najstarszy nasz rezerwat, który powstał w roku 61 Buczyna w Przyłęku, z imieniem profesora Szafera, zresztą słynnego botanika. Potem kolejno Końskie Błota. No i tak naprawdę rzut beretem, jeżeli ktoś chce i ma moc w nogach, to może przejechać most na Wisłoce i trafić na Bagna Przecławskie.
Więcej informacji i zdjęcia z otwarcia tras na terenie Nadleśnictwa Tuszyma tylko w portalu hejmielec.pl.
Więcej takich historii znajdziesz w portalu hejmielec.pl, który codziennie czyta około 20 tysięcy osób. Szukaj Hej Mielec w mediach społecznościowych. Jeśli masz ciekawą wiadomość lub jesteś zainteresowany reklamą, zadzwoń lub napisz.